W miesiącu czerwcu na drogach naszego powiatu doszło do jednego wypadku, w którym ranna została jedna osoba. Funkcjonariusze pracowali na miejscu trzydziestu dwóch kolizji drogowych. Policjanci zdecydowanie reagowali na wszelkiego rodzaju przestępstwa czy też wykroczenia popełniane przez kierowców, dlatego też udaremnili dalszą jazdę dziewiętnastu kierowcom, którzy zdecydowali się wsiąść za kierownicę swoich pojazdów, pomimo tego, że wcześniej pili alkohol. trzynastu z tych kierowców będzie odpowiadało przed sądem za przestępstwo jazdy w stanie nietrzeźwości. U sześciu badanie wykazało poniżej zero przecinek pięć promila alkoholu w organizmie i będą oni odpowiadać, y, przed sądem za jazdę w stanie po użyciu alkoholu. Funkcjonariusze udaremnili także w czerwcu dalszą jazdę aż trzydziestu czterem rowerzystom, którzy zanim wsiedli na swoje jednoślady, spożywali alkohol. Od dwudziestego dziewiątego czerwca do pierwszego września policjanci prowadzą działania Bezpieczne Wakacje dwa tysiące dziewiętnaście. Podczas tych działań szczególną uwagę zwracają na sposób przewożenia bagażu turystycznego, sposób, e, przewożenia pasażerów, stan techniczny pojazdów, a przede wszystkim na stan trzeźwości kierowców. E, Od y, początku wakacji na stronach Komendy Głównej Policji, jak też na stronach Komendy Powiatowej Policji i Podkarpackiej Policji umieszczona jest interaktywna mapa wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Codziennie na tą mapę nanoszone są punkty, w których doszło do wypadku śmiertelnego. Na terenie powiatu lubaczowskiego nie doszło do żadnego wypadku ze skutkiem śmiertelnym. Podczas wakacji policjanci, e, z Wydziału Prewencji, także dzielnicowi, przeprowadzają pogadanki z młodzieżą wypoczywającą na terenach naszego powiatu, a także z młodzieżą, która ma wakacje i ma dużo czasu wolnego. W trakcie tych spotkań, em, szczególną uwagę zwracamy na, em, dostępność wszelkiego rodzaju środków odurzających czy też substancji psychoaktywnych, które mają bardzo negatywny wpływ na młodych ludzi. E, Zwracamy także uwagę na mm, sposób dostępności, uczulamy do, do rodziców, dorosłych, żeby sz-, szczególnie w tym czasie wakacyjnym przyglądali się swoim, e, podopiecznym, e, z kim się kontaktują, czy coś przyjmują, czy spożywają jakieś, e, środki odurzające, które będą miały zły wpływ na ich, e, życie.